Siemaneczko, kochani widzowie, witam Was w kolejnym odcinku Stadionowych Szyderców, w którym to obstawiamy najbliższą kolejkę Premier League. Jak widzicie, w dzisiejszym odcinku jestem sam, ponieważ po ostatnich dosyć odważnych predykcjach
Okej, niech będzie to dwa do dwóch, niech będzie, że jeden zero dla Luton, jeden do jednego, dwa do jednego i dwa do dwóch. Tylko tak myślę dwa do jednego, bo ten do jednego.
niestety tutaj zarówno Mateusz, jak i Przemek stwierdzili, że no to już nie ma sensu dalej dawać predykcji, po prostu zostań sobie sam.
I'ma get the fuck up out of here. This shit, I'm out.
A tak naprawdę tutaj wyjechali do Wiednia, także pozdrawiam chłopaki, dobrze się tam bawcie. A my nie będziemy przedłużać oczywiście i przejdziemy do, do obstawiania najbliższej kolejki Premier League. Jeśli oczywiście jeszcze tego nie robicie, to pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, komentujcie, możecie podawać swoje typy, no i też pamiętajcie oczywiście o zasubskrybowaniu tego kanału i też zostawieniu dzwoneczka, żeby być na bieżąco z naszymi treściami. Ostatnio mieliśmy też live'a z Ligi Mistrzów, mamy nadzieję, że będzie to dosyć regularne, więc śmiało możecie z nami zostać. I przechodzimy oczywiście do pierwszego meczu, który będzie super porywającym spotkaniem Crystal Palace z Fulham. To w sumie też to jest taki jeden z trzech meczy, który jest w Multilidze. No i pierwsze takie spotkanie, które mi się wydaje, że jest dosyć wyrównane, ponieważ i Crystal Palace ma swoje słabości, ma swoje też mocne strony, Fulham tak samo, z czego mi się wydaje, że Fulham mimo wszystko jest ciutkę wyżej, ze względu na to, że powiedzmy większość osób im no nie wróżyło zbyt wiele. Natomiast start sezonu nie jest najgorszy, w związku z czym myśl, mi się wydaje, że tutaj padnie mimo wszystko ostatecznie remis jeden do jednego. Dlaczego? Ponieważ grają na stadionie Crystal Palace, więc wiemy, jak to jest ciężki stadion i dlatego też będzie tutaj remis jeden do jednego. Następne spotkanie Multiligi, które będzie arcyzaciętym spotkaniem, czyli Luton Town z Wolverhampton. Jest to mecz na stadionie Luton. I kurczę, jest to też ciężkie spotkanie, ponieważ no wiemy, że Luton nie ma jeszcze zwycięstwa w tym sezonie, natomiast Wolverhampton no mimo swoich problemów nie wygląda wcale źle. I to już kilka razy mówiłem, jest duży niefart też w tej drużynie, mi się wydaje. I ciężko mi jest wyrokować naprawdę to spotkanie, ale ja, ja chyba znowu zaryzykuję. Kurczę, znowu mnie przechrzczą i znowu stwierdzą, żebym sam sobie nagrywał. A tak naprawdę to, no mimo wszystko, kurczę, bym postawił na Luton i Luton tam wygrał to spotkanie dwa do jednego. I będzie to pierwsze, będą to pierwsze punkty, wszyscy będą się cieszyć, naprawdę będzie gigantyczna feta. Ostatnie spotkanie tej multiligi, czyli spotkanie Manchester City z Nottingham Forest na Etihad Stadium.
Nottingham Forest jest drużyną ciekawą, drużyną, która w tym sezonie już kilka razy pokazała się z dobrej strony i w zeszłym sezonie tutaj potrafiła urwać punkty Manchesterowi City, remisując z nimi. W związku z czym, kurczę, nie jest wcale powiedziane to, że Nottingham Forest musi być przegranym tego spotkania. Natomiast mi się wydaje, że mimo wszystko Etihad Stadium aktualnie jest tak żywym stadionem i Manchester City jest w takim gazie, że pokona ostatecznie Nottingham Forest i to spotkanie skończy się wynikiem trzy do jednego, ponieważ myślę, że mimo wszystko Nottingham Forest coś tam zdoła wcisnąć, a pamiętajmy też, że defensywa Manchester City nie jest wcale aż tak mocna. Przedostatnie spotkanie z sobotnich potyczek w Premier League, czyli spotkanie Evertonu z Brentford na stadionie Brentfordu. I mi się wydaje, że tutaj nie ma co dużo dyskutować i Brentford wygra to spotkanie tak co najmniej dwa do zera. Everton jest w gigantycznym kryzysie, wygląda to źle, cały zespół po prostu no, jest poniżej pewnego poziomu. Może defensywa, tutaj środkowi obrońcy Tarkowski i Braithwaite bodajże, to jako jedyni tak naprawdę pokazują jakiś poziom, a pozostali zawodnicy Evertonu to naprawdę jest no syf, du- duży syf. A Brentford jest w gazie, Mbeumo, Wissa. Myślę, że tutaj Everton zostanie pokarany. Ostatnie spotkanie sobotnie, czyli Burnley z Manchesterem United. I mi się wydaje, że to jest pierwsze spotkanie Manchester United, w którym będzie Manchester United dominował i w którym w końcu obudzi się stary, dobry Manchester, ponieważ no, nie oszukujmy się, no, ostatnie spotkanie Manchester United to było porażka, gigantyczna porażka i jeżeli nie teraz, to, to naprawdę nie wiem kiedy, więc ja bym obstawiał tutaj, że Manchester United wygra i wygra pewnie, bo będzie to trzy do zera, bo Burnley naprawdę nie przekonuje na start sezonu i wygląda to bardzo, bardzo słabo, więc Manchester United wygrywa to spotkanie trzy do zera. Przechodzimy do niedzieli i niedzielne pierwsze spotkanie, o którym pomówimy. Spotkanie Multiligi, tak zwany hit kolejki, czyli Arsenal Londyn podejmujący Tottenham na Emirates Stadium. Myślę, że to jest spotkanie bardzo wyrównane i to jest pierwsze od dawna spotkanie Premier League między tymi dwoma drużynami, które naprawdę będzie na bardzo wysokim poziomie, gdzie zarówno jedna, jak i druga drużyna po prostu prezentuje się z bardzo dobrej strony i będzie to też bardzo, bardzo ciekawe dla po prostu postronnych widzów, tak? Ange Postecoglou naprawdę zbudował fajną drużynę z Tottenhamu. Nie da się wręcz nie lubić tej drużyny. Sam jako kibic Arsenalu po prostu bardzo jestem dużym fanem tego, co Ange stworzył w Tottenhamie. I naprawdę ci zawodnicy są wyluzowani, grają fajną, ofensywną piłkę. Widać, że lubią ze sobą grać. Natomiast no nie oszukujmy się, tutaj też maszyna Mikela Artety, chociaż nie jest aż tak skuteczna jak sezon temu, to cały czas dowozi te wyniki i cały czas wyglądają pewnie.
Naprawdę środek pola z Declanem Rice'em jest wybitny. Yy, Saliba, Gabriel, White, Zinchenko, teraz jeszcze Raya na bramce. Swoją drogą to, jak Raya myśli po prostu jak zawodnik z pola, bardziej aniżeli bramkarz, to jest też coś wybitnego. No nic dziwnego, że Klopp mówił o nim, że powinien on mieć dziesiątkę na plecach zamiast jedynki, bo coś, coś naprawdę w tym jest. Więc myślę, że to będzie bardzo wyrównane spotkanie, bardzo ciekawe spotkanie, ale ostatecznie spotkanie wygrane przez Arsenal i wydaje mi się, że to będzie wynik trzy do jednego dla Arsenalu. Mam nadzieję, że się nie będę się mylił, bo byłoby mi smutno. Yy, następne spotkanie. Brighton z Bournemouth na stadionie Brighton. Nie będę się tu dużo rozwodził, tak naprawdę Bournemouth ma, chociaż fajną mają kadrę, coraz bardziej się zgrywają i to było też widać z meczu z Chelsea. To cały czas są tam problemy, więc Brighton jako naoliwiona drużyna, świeżo po meczu Ligi Europy, który notabene zaraz się zacznie, bo nagrywam to w czwartek chwilę przed dwudziestą pierwszą, w związku z czym za chwilę zobaczymy, jak tam Brighton sobie poradzi w debiucie w Lidze Europy. No i oczywiście też na pakowanie tutaj po zwycięstwie z Manchesterem. Ostatecznie wygrałem to spotkanie, myślę, że trzy do zera. Następne spotkanie, Chelsea z Aston Villa. Chelsea jest okropne. Jakby okropne. Co tu dużo mówić. A zaraz się też kończy ich dobry terminarz, więc biada, biada im, bo nie widzę tutaj za dużo punktów, zwłaszcza jeżeli oni teraz mają już takie demony na stosunkowo słabsze drużyny niż to, co na nich czeka w październiku do grudnia. Bo tam jest i Arsenal, Manchester City, Manchester United, no fura, fura po prostu. I mi się wydaje, że to spotkanie też nie zakończy się zwycięstwem Chelsea i będzie to spotkanie na jeden do jednego, bo nie uważam, żeby Aston Villa, która też ma stosunkowo ciekawy start sezonu, co prawda na starcie tutaj wyłupali Łupnia, z Liverpoolem też przegrali, natomiast mimo wszystko no Chelsea to nie jest aktualnie taki kaliber jak, jak Liverpool, no i właśnie nawet jak Newcastle, tak, że te drużyny są trochę wyżej, w związku z czym myślę, że to będzie wynik jeden do jednego. Dlaczego? Bo mimo wszystko tutaj myślę, że Aston Villa będzie miała swoje problemy ze skutecznością, będą prowadzić na pewno tą grę, natomiast ostatecznie, tak jak mówię, skończy się to remisem i po prostu Chelsea wyjdzie z jednym punktem i będzie tutaj bić się o top dziesięć. Może kiedyś tam skoczą. Ostatnie spotkanie Multiligi, czyli Liverpool z West Hamem na Anfield. I tutaj w tym spotkaniu, szczerze powiedziawszy, gdyby to było na stadionie West Hamu, piastowałbym prawdopodobnie remis, a może nawet zwycięstwo West Hamu. Ale jest to na Anfield, wiemy jakim stadionem jest Anfield, wiemy jak ciężkim stadionem jest ten stadion i nie sądzę, żeby tutaj West Ham miał dużo do szukania, w związku z czym myślę, że Liverpool wygra to spotkanie dwa do zera, takie gładziutkie dwa do zera dla Liverpoolu.
I ostatnie spotkanie tej kolejki, czyli spotkanie Sheffield United z Newcastle. Chciałbym tutaj naprawdę Sheffield wyrokować inaczej, bo szczerze powiedziawszy polubiłem tą drużynę, patrząc na to, że mocno skazywałem ich na porażkę, mówiąc nawet, że będą gorsi niż Luton. Natomiast ten start sezonu nie zawodzą, wyglądają całkiem przyjemnie i aż mi szkoda, że nie wywieźli chociażby z meczu z Tottenhamem trzech punktów, bo byli bardzo blisko tego. Ale mimo wszystko tutaj z Newcastle nie będzie aż tak łatwo, znaczy aż tak łatwo, no nie, nie będzie po prostu łatwo. I ostatecznie wydaje mi się, że Sheffield tego spotkania też jeszcze nie wygra. I Newcastle takie skromne jeden do zera myślę tutaj wywiezie. I po prostu strzelam szybko bramkę, zamurują się i, i tyle. No cóż, yy, przeszliśmy do końca tak naprawdę tutaj naszych predykcji. Naszych predykcji w sumie to tylko moich. Yy, także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, to pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, komentujcie, możecie też wysyłać swoje C V na naszego maila, bo cóż, no, skoro chłopaki mnie opuścili, to <laughs> dawajcie kogoś nowego na predykcję. Wpadajcie na nasze inne sociale typu Twitterek, typu TikTok, Facebook. Na TikToku już mamy tysiąc obserwujących, za co oczywiście bardzo, bardzo mocno dziękujemy. Będziemy się pieli cały czas do przodu, cały czas w górę. Także mi pozostaje tylko się z wami pożegnać. Trzymajcie się ciepło. Cześć.